Czy wiesz, że koreańskie dzieci statystycznie rzadziej miewają publiczne napady złości, a tamtejsi rodzice potrafią opanować domowy chaos w czasie krótszym niż minuta? Nie chodzi o surową dyscyplinę ani o kary, które tylko pogarszają sprawę. Sekret tkwi w technice, którą Koreańczycy nazywają Nunchi, czyli sztuce błyskawicznego skanowania emocji i otoczenia. Dzisiaj na kanale pokażę Ci, jak zaadaptować tę tysiącletnią metodę do Twojego domu, by zatrzymać nawet najgorszą histerię w zaledwie 60 sekund. Zostań ze mną do końca, bo w drugiej połowie filmu zdradzę Ci jeden konkretny gest, który koreańskie mamy wykonują tuż przed wybuchem złości, a który natychmiastowo wycisza układ nerwowy dziecka bez wypowiadania ani jednego słowa. Zanim przejdziemy do sekundowego odliczania, musisz poznać fundament Nunchi. W zachodniej kulturze skupiamy się na ja, na tym, co ja czuję jako rodzic i czego ja wymagam. W Korei uczy się dzieci bycia częścią całości. Pierwszy krok koreańskiej metody uspokajania to tak zwane lustro empatii. Kiedy twoje dziecko zaczyna krzyczeć, większość rodziców instynktownie chce je uciszyć. Koreańska metoda nakazuje zrobić coś zupełnie odwrotnego. Musisz w ułamku sekundy dopasować swój poziom energii do dziecka, ale w wersji wyciszonej. Jeśli dziecko krzyczy, ty nie szepcz, bo to je jeszcze bardziej zirytuje. Użyj silnego, zdecydowanego głosu, ale o bardzo niskim, spokojnym rejestrze. To daje dziecku sygnał. Widzę twoją siłę, nie boję się jej. Jestem tutaj, by przejąć od ciebie ten ciężar. To pierwsze 10 sekund, które decyduje o sukcesie całej operacji. Kolejne 20 sekund to faza, którą nazywamy fizycznym uziemieniem. W Korei wierzy się, że złość to nadmiar gorącej energii, która musi znaleźć ujście. Zamiast izolować dziecko w pokoju, co jest błędem, o którym mówiłem w poprzednich filmach, Koreańczycy stosują dotyk o zmiennym nacisku. To nie jest zwykłe przytulenie, bo w szale dziecko może się wyrywać. To położenie dłoni na ramionach dziecka i lekkie, rytmiczne uciskanie. Ten rytm imituje bicie serca matki, które dziecko zna jeszcze z okresu płodowego. Ten bodziec wędruje prosto do pnia mózgu, omijając korę logiczną i wysyła sygnał. Jesteś bezpieczny. Walka może się skończyć. W tym momencie zauważysz pierwszy głębszy oddech twojego dziecka. Teraz przechodzimy do najbardziej fascynującej części, czyli do techniki pauzy oddechowej, która zajmuje kolejne 15 sekund. Koreańskie mamy uczą dzieci od najmłodszych lat, że oddech to jedyna rzecz, nad którą zawsze mamy kontrolę. Kiedy widzisz, że dziecko zaczyna tracić nad sobą panowanie, zamiast mówić uspokój się, zacznij głośno i wyraźnie oddychać obok niego.
Dzieci mają tak zwane neurony lustrzane, które zmuszają je do nieświadomego naśladowania twojego rytmu. Jeśli twój oddech jest wolny i głęboki, ciało dziecka zacznie kopiować ten wzorzec automatycznie. To czysta biologia, której nie da się oszukać. Obiecałem ci jednak sekretny gest, który jest sercem tej metody. Koreańczycy nazywają to dotykiem spokoju. Polega on na delikatnym gładzeniu wewnętrznej strony dłoni dziecka kciukiem w kierunku od nadgarstka do palców. Dlaczego to działa? Na wewnętrznej stronie dłoni znajduje się ogromne skupisko zakończeń nerwowych połączonych z nerwem błędnym, który odpowiada za tryb odpoczynku w naszym organizmie. Ten jeden prosty ruch, wykonywany pewnie i powoli, potrafi przerwać pętlę złości w mózgu w ciągu kilkunastu sekund. To jest ten moment, w którym płacz zmienia się w cichy szloch, a napięcie w mięśniach znika. Ostatnie 10 sekund to faza przywrócenia harmonii. W koreańskim wychowaniu nigdy nie zostawia się dziecka z poczuciem winy po napadzie złości. Kiedy tylko emocje opadną, stosuje się zasadę jedności. Nie pytamy, dlaczego byłeś niegrzeczny. Mówimy, cieszę się, że twój spokój wrócił, teraz możemy razem dokończyć to, co robiliśmy. To buduje w dziecku przekonanie, że złość jest chwilowym stanem, który można kontrolować, a nie cechą charakteru, która definiuje ich jako złe dzieci. Zastosowanie tej metody wymaga od ciebie jednej rzeczy – twojego własnego spokoju. Nie da się użyć koreańskiego nunchi, jeśli sam jesteś w emocjonalnej rozsypce. To narzędzie, które działa jak tarcza, chroni ciebie przed frustracją, a twoje dziecko przed lękiem. Spróbuj tej metody przy następnej okazji. Nie zdziw się, jeśli za pierwszym razem zajmie to 2 minuty zamiast jednej. Z każdą kolejną próbą wasza synchronizacja będzie lepsza, aż w końcu zauważysz, że samo twoje podejście do dziecka zaczyna gasić pożar, zanim na dobre wybuchnie. Pamiętaj, że spokój w domu to nie brak emocji, to umiejętność zarządzania nimi. Jeśli te wskazówki są dla ciebie wartościowe i chcesz poznać więcej metod z różnych stron świata, które ułatwiają rodzicielstwo, zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku.